Witam, z tej strony Maxim1980. Dzisiaj pokażę Wam nakładkę do PlayStation Move w formie pistoletu Venom Gun. Jest to tania nakładka, można ją kupić już nówkę za około 35 zł, więc za te pieniądze nie spodziewajmy się cudów. Tutaj ten plastik jest badziewny. Zastosowane tutaj rozwiązania nie są jakieś idealne, ale jeżeli chodzi o cena, jakość, to mogę polecić ten sprzęt. Ja już go mam dość długo, nic mi z tym nie dzieje, choć zasłyszane u niektórych podobno bardzo skrzypi ten przycisk Fire. U mnie jest to znośnie. Jeżeli ktoś nie ma zamiaru wydawać na sharpshootera, a chce sobie pograć w jakieś takie prostsze gierki, nie mówię o Killzone trójce, gdzie Navi się przydaje, ale jakiś The Shot czy inne gierki tego typu, których możemy troszkę znaleźć na PlayStation Store. Tym bardziej, że wychodzi House of the Dead za niedługo. Ja może pokażę Wam, jak wygląda tutaj. Tutaj mamy przycisk, który zwalnia nam jakby klapkę, gdzie możemy sobie włożyć Move'a. Może pokażę z bliska. I przycisk Select. Z drugiej strony analogicznie mamy przycisk Start i też klapkę. Przycisk Fire odblokujemy. Ja pokażę Wam może, jak się instaluje w tym Move'a. Nie będę ściągał tego paska, nie chce mi się. Może mi się nie wszystko tutaj domknąć, ale olać to. Wkładamy Move'a, uważając na to, żeby przycisk Select był pod przyciskiem Select i z drugiej strony analogicznie przycisk Start pod przyciskiem Start. Instalacja tego jest banalnie prosta. Zamykamy klapkę, ona się nam tu zatrzaskuje. W tym momencie u mnie nie do końca, nie chce mi się ściągać tego paska. Albo spróbujemy. Jest, ok. Chwyciło. U góry tutaj mamy wyżłobienie, znaczy jakby dziurkę w tym pistolecie, że mamy dostępność do wszystkich przycisków z Move'a. Start Select działa też dobrze pod tymi tutaj plastikowymi przyciskami z pistoletu. Ogólnie fajnie leży w dłoni, nie wiem jak w przypadku dzieci, ale u mnie akurat jest ok. Także jeżeli ktoś nie ma zamiaru wydawać dużej ilości pieniędzy, a chce się pobawić właśnie tego typu gry shota, to polecam. Polecam, bo zabawa jest nawet fajna. Praktycznie za 60-70 zł możemy w dwójkę już sobie postrzelać, jeżeli ktoś ma dwa move'y. Także ja wszystkich pozdrawiam, komentujcie, oceniajcie. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, hej.